Rozdział czternaście. Najlepsze praktyki i przykłady sukcesu. czternaście kropka trzy Wzory i szablony maili oraz komunikacji. pierwszego marca dwa tysiące czternastego roku wzory maili powitalnych. drugiego marca dwa tysiące czternastego roku wzory maili z przypomnieniami o porzuconych koszykach. trzeciego marca dwa tysiące czternastego roku wzory maili informujących o statusie zamówienia. czwartego marca dwa tysiące czternastego roku wzory maili z prośbą o opinię. piątego marca dwa tysiące czternastego roku podsumowanie. Skuteczna komunikacja z klientami jest kluczowym elementem w prowadzeniu sklepu internetowego. W kontekście Shopify, email marketing, powiadomienia o statusie zamówienia, przypomnienia o porzuconych koszykach czy wiadomości powitalne mogą znacząco poprawić doświadczenie użytkowników, zwiększyć konwersję i lojalność klientów. W tym podrozdziale skupimy się na wzorcach i szablonach maili oraz komunikacji, które pomogą w prowadzeniu efektywnej strategii marketingowej i zapewnieniu wysokiej jakości obsługi klienta. Pierwsze wrażenie jest kluczowe, dlatego wysyłanie powitalnego maila do nowych subskrybentów czy klientów jest fundamentalne w budowaniu relacji. Powitalne e-maile stanowią doskonałą okazję do przedstawienia oferty, wyjaśnienia wartości Twojej marki oraz zachęcenia do pierwszego zakupu. Przykład wzorca e-maila powitalnego. Temat: witamy w, nazwa sklepu. Oto, co dla Ciebie przygotowaliśmy. Treść. Powitaniówka, cześć, imię klienta, dziękujemy za zapisanie się do naszego sklepu. Cieszymy się, że dołączyłeś do, nazwa sklepu. Informacja o ofercie, z tej okazji chcielibyśmy Cię zapoznać z naszymi bestsellerami i najnowszymi produktami. Pamiętaj, że możesz skorzystać z rabatu, darmowej dostawy i tak dalej. Link do sklepu, kliknij tutaj, aby przejść do sklepu i rozpocząć zakupy. Zachęta do obserwowania w mediach społecznościowych, zajrzyj na nasze profile na Facebooku i Instagramie, aby nie przegapić żadnych nowości i promocji. Wykorzystanie w Shopify, możesz skonfigurować automatyczne wysyłanie takich maili za pomocą wbudowanego narzędzia Shopify, które umożliwia tworzenie e-maili powitalnych w zakładce powiadomienia w panelu administracyjnym. Alternatywnie, możesz użyć aplikacji takich jak Klaio, Omnisend czy MailChimp do automatyzacji i personalizacji wiadomości. Wskazówki. Personalizuj treść, używając imienia klienta, aby mail był bardziej przyjazny. Zachęć do skorzystania z oferty powitalnej, na przykład rabatu, aby od razu zmotywować do zakupu. Upewnij się, że e-mail jest responsywny, czytelny na różnych urządzeniach i ma atrakcyjny design. Porzucone koszyki to jedno z najczęstszych wyzwań dla sklepów internetowych. Wysyłanie przypomnień o porzuconych koszykach może znacznie poprawić wskaźnik konwersji. Dobrze zaplanowana kampania przypomnień może skutkować odzyskaniem dużej części porzuconych zamówień. Przykład wzorca e-maila przypomnienia o porzuconym koszyku. Temat: Twój koszyk czeka na Ciebie, nie zapomnij o, nazwa produktu. Treść. Powitaniówka, cześć, imię klienta, zauważyliśmy, że zostawiłeś coś w swoim koszyku.
Przypomnienie o produkcie, Twój koszyk wciąż czeka. Nazwa produktu, jest gotowy do zakupu. Wezwanie do działania, C T A, kliknij tutaj, aby zakończyć zakupy. Dodatkowe zachęty, skorzystaj z dodatkowego rabatu, procent, używając kodu, kod rabatowy. Oferta ważna do, data. Informacje o płatnościach i dostawie, z nami zakupy są proste, oferujemy szybkie płatności i darmową dostawę. Wykorzystanie w Shopify, możesz ustawić automatyczne przypomnienia o porzuconych koszykach w Shopify za pomocą aplikacji takich jak Klaio, Cart Recovery lub Abandoned Cart Recovery. Te narzędzia pozwalają na tworzenie spersonalizowanych e-maili oraz automatyczne wysyłanie ich po określonym czasie od porzucenia koszyka. Wskazówki. Użyj atrakcyjnych nagłówków, które przyciągną uwagę użytkownika. Dodaj elementy zachęcające do powrotu, takie jak promocje czy rabaty. Personalizuj komunikację, aby klient poczuł się wyjątkowo. Klienci oczekują, że będą na bieżąco informowani o statusie swojego zamówienia. Transparentność w tej kwestii buduje zaufanie i poprawia ogólne doświadczenie zakupowe. Przykład wzorca e-maila o statusie zamówienia. Temat: Twoje zamówienie, numer zamówienia, status aktualizacji. Treść. Powitaniówka, cześć, imię klienta, dziękujemy za złożenie zamówienia w, nazwa sklepu. Informacja o statusie, chcieliśmy poinformować Cię, że Twoje zamówienie jest w trakcie realizacji i zostanie wysłane w ciągu, czas. Szczegóły zamówienia, zamówienie obejmuje wymienione produkty. Link do śledzenia, kliknij tutaj, aby śledzić status swojego zamówienia. Podziękowanie, dziękujemy, że wybrałeś nasz sklep. Z niecierpliwością czekamy na Twoje kolejne zakupy. Wykorzystanie w Shopify, możesz automatycznie wysyłać maile o statusie zamówienia za pomocą Shopify, który posiada wbudowaną funkcjonalność powiadomień mailowych. Jeśli chcesz dodać bardziej zaawansowane opcje, możesz użyć aplikacji takich jak Aftership do śledzenia przesyłek i wysyłania aktualizacji o statusie dostawy. Wskazówki. Informuj klientów na każdym etapie procesu, potwierdzenie zamówienia, wysyłka, dostawa. Dodaj link do śledzenia paczki, aby klient mógł na bieżąco sprawdzać postęp dostawy. Używaj jasnego języka, aby uniknąć nieporozumień. Opinie klientów są niezwykle cenne, pomagają w budowaniu reputacji sklepu, a także dostarczają cennych informacji o jakości produktów i obsługi klienta. Prośba o opinię jest świetnym sposobem na zaangażowanie użytkowników i pozyskanie feedbacku. Przykład wzorca e-maila z prośbą o opinię. Temat: podziel się swoją opinią na temat, nazwa produktu. Treść. Powitaniówka, cześć, imię klienta, dziękujemy za zakupy w, nazwa sklepu. Prośba o opinię, mamy nadzieję, że jesteś zadowolony z, nazwa produktu. Chcielibyśmy poznać Twoją opinię i dowiedzieć się, co myślisz o naszym produkcie. Link do strony z opiniami, kliknij tutaj, aby zostawić recenzję. Zachęta do pozostawienia opinii, Twoja opinia pomoże innym klientom, a my zawsze staramy się dostarczać produkty najwyższej jakości. Wykorzystanie w Shopify. Shopify oferuje integrację z aplikacjami do zbierania opinii, jak Loo czy Yotpo, które pozwalają na automatyczne wysyłanie prośby o opinię oraz umożliwiają łatwe zbieranie recenzji. Wskazówki. Ułatw klientowi proces wystawiania opinii, zapewniając szybki dostęp do formularza. Prośba o opinię powinna być grzeczna i nienachalna, nie zmuszaj klienta do oceny. Zachęć do pozostawienia opinii w zamian za rabat lub inny bonus.
Szablony maili i komunikacji są niezbędnym elementem w budowaniu trwałych relacji z klientami sklepu internetowego. Powitalne e-maile, przypomnienia o porzuconych koszykach, informowanie o statusie zamówienia czy prośby o opinię – wszystkie te wiadomości są ważnym narzędziem w procesie sprzedażowym. Personalizacja, przejrzystość oraz odpowiedni czas wysyłki maili mają ogromne znaczenie w poprawie konwersji i zwiększeniu lojalności klientów. Dzięki zastosowaniu odpowiednich aplikacji i narzędzi Shopify, można łatwo tworzyć i zarządzać komunikacją z klientami w sposób automatyczny i efektywny. Rozdział czternaście. Najlepsze praktyki i przykłady sukcesu. czternaście kropka trzy Wzory i szablony maili oraz komunikacji.